Rozmawiamy, proszę Państwa, o planie strategicznym zaprezentowanym w tym tygodniu przez premiera rządu i ministra finansów. Spróbujemy odpowiedzieć teraz na kilka pytań, które też pojawiły się w dyskusjach w różnych kanałach social mediowych. Ja patrzę na opis pani stanowiska w Konfederacji Lewiatan. Mamy tam frazę zmiany klimatu. Ten wątek pojawił się w tym planie?
Ten wątek w zasadzie również nie był odpowiednio zaopiekowany. Jest to niezwykle ważna kwestia zarówno dla przedsiębiorców, ale też dla konsumentów, więc oczywiście ten wątek również powinien być bardziej rozbudowany. W zasadzie premier w swojej wypowiedzi skupił się bardziej na kwestiach ogólnych dotyczących transformacji energetycznej oraz poszczególnych, nazwijmy to, technologiach, tak? Mówił o elektrowni jądrowej, mówił o morskich farmach wiatrowych, o rozwoju sieci elektroenergetycznych, natomiast brakowało rzeczywiście takiego ogólnego ujęcia i wskazania kierunku, jeżeli chodzi o zmiany klimatu i o to, jak powinniśmy dekarbonizować na przykład sektor energochłonny.
Dotychczas, kiedy rozmawialiśmy o transformacji w Polsce, to pojawiała się taka znana wszystkim fraza 3D, czyli dekarbonizacja, decentralizacja i digitalizacja. W tym planie pojawił się nowy element, bo jest deregulacja.